Każdy zna Volkswagen Golf. Każdy z tych aut ma problem z błotnikami, z progami w tych miejscach i zaraz skuteczny sposób na usuwanie tej rdzy i pełnej konserwacji pokażemy. Proszę zwrócić uwagę, że ta część jest już tak delikatna, że nie da się tego wyczyścić przez tradycyjny sposób. I oto pokazujemy, jak to ma być zrobione prawidłowo. Tradycyjnie wykorzystujemy Cold Gas Spray i urządzenie REYM 101 PRO. Wykorzystujemy teraz na początek korund do piaskowania tego oto elementu. I wsypujemy ten nasz korund. Zawsze pamiętajmy o tym, żeby ta dysza musi być obracana co kilka stopni, jak skończy się jeden pojemniczek proszku. No i ktoś może powiedzieć, że to się panie nie opłaca, że to jest dziura na dziurze i lepiej to wyciąć i wstawić nowe. Ale jest to tylko przykład, że da się to zrobić, bo jeśli chodzi o takie auto, chodzi o auto klasyczne, to już na klasycznych autach no nie da się to wyciąć i wstawić, tylko trzeba to ratować. A na tym przykładzie tylko pokazujemy, że da się to uratować. No i jest to jedną z nowością, że możemy zastosować tutaj taką końcówkę boczną do tego, żeby można wygodnie było wypiaskować w takich miejscach ciężko dostępnych. Do miejsc trudno dostępnych jest taka jest przedłużka. Tu wkręcamy i to się przedłuża o taką wysokość. Jest to też bardzo wygodna rzecz. No i pytanie, co można z tym zrobić, z taką częścią, gdzie jest dużo dziur, dużo wżerów. Czy da się to zrobić, bo to jest część stabilna, tam nie ma obciążenia. I co możemy tam zaproponować? Już to pokazuję. No i ten jeden z prostszych sposobów, żeby zamknąć te otwory i proszek nie uciekał na drugą stronę, to zalepienie z drugiej strony taką folią albo puszką.
Karkasa
I kontynuujemy pracę. Mając takie otworki na powierzchni i jeśli chcemy zapylić te otworki, warto zastosować drut. Przez to, że przez gazodynamikę wysoka prędkość tego proszku przelatuje przez ten otwór i nie może przykleić się do powierzchni, bo proszek rośnie równo na powierzchni, takiej jak tutaj, powierzchni prostej, ale jeśli mamy otwór, to już proszek nam będzie uciekał. Wykorzystując taki zwykły miedziany drut, można zastosować to dla zamykania dużych otworków. Jest to pomocne do tego, żeby mniej tego proszku leciało i można zamknąć te duże otworki tym drutem. I też on jest pomocny do tego, aby stworzyć nam wzmocnienie tej konstrukcji, tak zwany karkas tutaj.
Zobaczcie, jak proszek jest twardy.